Szanowni Państwo, remont kapitalny budynku Urzędu Miasta to nie tylko to, co możemy zaobserwować na zewnątrz, ale również kolejne pomieszczenia wyremontowywane są w, wewnątrz budynku, między innymi sala obrad Rady Miasta Siedlce. Zakończony został remont, są nowe fotele z zachowaniem większej odległości pomiędzy radnymi, którzy zasiądą na obradach komisji czy sesji, chociażby ze względu na istniejącą pandemię. Miałem wiele informacji od mieszkańców, którzy czasami z dezaprobatą wypowiadają się o formie, w jakiej przebiega zdalne łączenie się radnych podczas obrad komisji czy sesji, a więc teraz już stworzone zostały właściwe możliwości i tym samym zachęcam Państwa radnych do bezpośredniego uczestnictwa w posiedzeniach komisji czy sesji Rady Miasta Siedlce.